Bójcie się, rolnicy z zachodniej Polski. Pazerna ciemnota zza Wisły z apetytem zerka na wasze moderne gospodarstwa. Zagłosowała hurtem na PiS i liczy na rewanż przy nowym podziale unijnych miliardów. Wielu marzy się całkowite wyszyszkowanie was z interesu. U nas kościoły są pełne, z dumą powiadają mieszkańcy Godziszowa, najbardziej zaczadzonej przez Kościół polskiej wsi. To ten sam Godziszów, gdzie podczas akcesyjnego referendum dziewięćdziesiąt procent zagłosowało przeciwko wejściu do Unii. A potem z klechami na czele garściami zagarniali unijne dotacje, aż im z chciwych pysków kapała piana. Kiedyś może i do Godziszowa dotrze, że tam gdzie pełne kościoły, tam puste szkoły. Póki co PiS dostał tam prawie dziewięćdziesiąt procent głosów. Dziewięciu na dziesięciu chłopów znowu sprzedało Polskę za garść paciorków. To jest ta nowa elita polskiego rolnictwa, ta właściwa polska wieś, nie wy. Wy nie głosowaliście jak trzeba, ani się obejrzycie, jak napuszczą ich na was, jak kiedyś na kułaków. Nadchodzi i nowa elita miastowa, to beneficjenci zasiłków i plusów. Niedługo będzie ich już więcej niż pracujących. Te warchoły znowu ukatrupią Polskę. W osiemdziesiątym pierwszym wylegiwali się miesiącami na styropianach, teraz wyciągają łapę po pieniądze tyrających Polaków. Te swoje dudy leserów i plusiarzy PiS napuści nie tylko na pracodawców, napuści ich i na innych Polaków, jak będzie trzeba, to i na kolegów z pracy. Szafa z donosami w gabinecie prezesa pęka już w szwach. Niebawem się przekonacie, że Pawlik Morozow wiecznie żywy. Bójcie się też polscy przedsiębiorcy. Nadchodzą nowe elity biznesu. Wyszyszkują was rozmodleni geszefciarze z brunatno-czarnego układu. Inteligentni jak klientela Radia Maria, uczciwi jak szydła, skromni jak pisowskie marszałki. I niczym pancerny Maryś, niezatapialni. Jest i czwarta nowa elita, którą Kaczyński napuszcza na Polaków, na inteligencję, na tych znienawidzonych przez prezesa i Kościół wykształciuchów. Swoje pisowskie miernoty szczuje na autorytety, barachło i chłam na artystów światowego formatu, ekspertów rodem z tworek na poważnych naukowców. Bójcie się, polska inteligencjo, bójcie się, artyści przez duże A. Nowa elita kaczych lizusów, kruchtowych profesorków i zawistne beztalencia aż przebierają nogami na myśl o monopolu na kasę z budżetu.
W osiemdziesiątym pierwszym roku szczuta przez Kościół awanturnicza frakcja Solidarności, zadymiarze, lewusy i styropianowe warcholstwo doprowadzili do bankructwa kraju. Gdyby nie Jaruzelski, tysiące Polaków nie przeżyłoby tamtej mroźnej zimy. Od tragedii dzieliły nas tygodnie. Stała produkcja, wydobycie, upadało przetwórstwo i zaopatrzenie. Kilkanaście milionów Polaków nie dostałoby wypłat, emerytur ani rent. Ludzie mordowaliby się jak podczas wojny za worek kartofli czy kawałek słoniny. Byliśmy wtedy o krok od kolejnej narodowej tragedii na własne życzenie. Kolejnej zgotowanej Polsce przez Kościół i jego chochołów. A krótko potem o włos od domowej wojny, którą chciała wywołać Solidarność Walcząca. Kaczyński naszczuł przeciwko sobie już niemal wszystkie grupy społeczne i zawodowe. W cztery lata zamienił pracowity polski naród w roszczeniowych cwaniaków i naciągaczy. Już ponad połowa Polaków tyra wyłącznie na utrzymanie kościelno-pisowskiej sekty. Oto nowe elity Kaczyńskiego. Pazerna wiocha, która za pięćset złotych sprzedałaby własne matki. Szemrani biznesmeni herbu Nowogrodzka. Rosnąca w zastraszającym tempie armia darmozjadów oraz brązowonosa wazelina, ta nowa pseudointeligencja na kaczych łapach, moralne szumowiny, intelektualne zera, ekonomiczne oszołomy, artystyczne dno. Jaki wódz, takie elity.